Jak wygląda nasza dotychczasowa kolekcja Shopkinsów sezonu pierwszego? Zaczniemy od y, sekcji warzywne. Z sekcji warzywne do tej pory udało nam się uzbierać tylko jednego Shopkinsa. Tu jest cała seria. Jest to ananas. Są tu dwa ananasy. Nasz jest z numerem zero zero cztery z fioletowym listkiem. Z kolekcji ze spiżarni do tej pory udało nam się uzbierać dwa Shopkinsy. Tutaj jest więcej bardzo rzadkich Shopkinsów niż w pierwszej sekcji. Oto nasze Shopkinsy. Pierwszy z nich, fioletowy, jest to pieprzniczka. Na liście jest on widoczny pod numerem zero siedemnaście, nazywa się Pieprzny Piotr. Drugi z naszych Shopkinsów jest to zielona solniczka. Na liście jest widoczna pod numerem zero dwadzieścia siedem, nazywa się Rozrywkowa Lola. Z kolejnej kolekcji od piekarza udało nam się uzbierać trzy Shopkinsy do tej pory. Pierwszy z nich to najprawdopodobniej jest chlebaczek. Na liście jest oznaczony numerem zero trzydzieści trzy. Nazywa się Łebski Gość i występuje on często. Ten Shopkins jest dość wyjątkowy, ponieważ jest on z kolekcji bardzo rzadkich. Jak widać, jest on pokryty brokatem. Na naszej liście jest on oznaczony numerem trzydzieści dziewięć i nazywa się Szalony Ciastek. I ostatni z tej serii to torcik. Bardzo ładny torcik. Na naszej liście torcik oznaczony jest numerem zero trzydzieści sześć i nazywa się Serowa Katarzynka. Występuje on często. Kolejna seria to słodkie przysmaki. Tutaj jest bardzo dużo rzadkich Shopkinsów. I my uzbieraliśmy do tej pory trzy Shopkinsy. Pierwszy z nich to taki różowy lizaczek z żółtą kokardką. Na naszej liście oznaczony jest on z numerem zero pięćdziesiąt dwa, nazywa się Lizakowa Niania i jest oznaczony zielonym kolorem, co znaczy, że jest rzadki. Kolejny Shopkins to czerwony cukierek.
Na naszej liście oznaczony jest numerem zero pięćdziesiąt pięć. Nazywa się Panna Twist. Ostatni z tej serii Shopkins. Czekoladka, biała czekolada w różowym opakowaniu. Na naszej liście oznaczona jest numerem zero pięćdziesiąt dziewięć. Nazywa się Zuchwała Czekolada i ma zielony kolor, co oznacza, że jest rzadka. Kolejna kategoria to mleczne. W tej serii mamy aż cztery Shopkinsy, za to mamy dwa duplikaty. To nasz zduplikowany Shopkins. Ciężko stwierdzić, do czego, to, czego odpowiednik to jest. Na naszej liście oznaczony jest on numerem zero sześćdziesiąt sześć, nazywa się Szwajcareczka i jest często występującym, gdyż ma kolor biały. Kolejny Shopkin to bardzo słodki Shopkin Jajko, jeden z naszych ulubionych w tej kolekcji. Na naszej liście oznaczony jest on numerem zero siedemdziesiąt dwa i nazywa się Smakołyczek. Występuje on często, ma kolor biały. Ostatni Shopkin to odpowiednik naszego pierwszego Shopkinsa, Szwajcareczki, tylko że w kolorze różowym. Na naszej liście znajduje się pod numerem zero siedemdziesiąt cztery, również nazywa się Szwajcareczka i tak jak poprzedni Shopkin, jest to często występujący Shopkin. Kolejna kategoria to kategoria rozrywkowe. Z tej kategorii mamy cztery Shopkinsy. Pierwszy z nich to kolejny nasz ulubieniec z tej kolekcji. Na naszej liście znajduje się on pod numerem zero osiemdziesiąt cztery i nazywa się Tęczowy Kęs. Występuje on często. Kolejny Shopkins, również bardzo ładny. Jest to taki tościk, żółto-biały. Na naszej liście znajduje się pod numerem zero osiemdziesiąt osiem, nazywa się Bajkowa Kruszyna i występuje często. Kolejny Shopkin to Chips, również nasz ulubieniec z tej serii. Na naszej liście występuje on pod numerem zero osiemdziesiąt jeden, nazywa się Chrupiący Chips i ta zabawka jest rzadka, ma kolor zielony. I ostatni Shopkin to kolejna odmiana naszego poprzedniego Shopkina, bajkowej kruszyny, tylko w kolorze różowo-żółtym. Na naszej liście znajduje się on pod numerem zero dziewięćdziesiąt osiem i nazywa się Bajkowa Kruszyna. Kolejna kategoria to zdrowie i uroda.
Z tej kolekcji również mamy cztery Shopkinsy. Pierwszy z nich to Grzebyczek. Na naszej liście oznaczony jest on numerem sto trzy, nazywa się Kędziorek i występuje często. Kolejny Shopkin to taki zielony, ciężko stwierdzić, jakiś płyn do płukania być może. Na naszej liście oznaczony jest on numerem sto pięć, nazywa się Atłasik i również występuje często. Kolejny Shopkin to taki niebieski, najprawdopodobniej balsam. Na naszej liście występuje on z numerem sto siedem, nazywa się na dwa hapsy i ten Shopkin występuje rzadko. Tutaj mamy różowy odpowiednik naszego poprzedniego Shopkinsa z tej kolekcji Atłasika zielonego. Na naszej liście występuje on z numerem sto piętnaście, również nazywa się Atłasik i również jak jego poprzednik występuje często. Występują jeszcze sekcje mrożone. Widać, że wszystkie z nich oznaczone są tym niebieskim kolorem edycji limitowanej. I druga sekcja to specjalna edycja limitowana. Jest tu sześć Shopkinsów.
Dziękujemy Wam za oglądanie kolejnego odcinka na kanale Shopkins po polsku. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę. Żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem. Pa!